Hej, siemanko, z tej strony KukiDot i witam was w kolejnym odcinku. I jak ostatnio zapowiadałem, w kolejnym odcinku mamy Regidrago oraz Regieleki. Wszystko na czas dzięki uprzejmości sklepu Domplansz ze stroną domplansz kropka p l. Zapraszam do unboxingu, zobaczymy, co jest w środku. No i dobrze, zacznijmy sobie od szybkiego porównania, czym się od siebie różnią te dwa boksy. Mianowicie, jak kupujecie Regidrago V, to dostajecie Regidrago V w full arcie plus kartę Jumbo. A jak kupujecie Regieleki, to dostajecie po prostu kartę Regieleki V oraz kartę Regieleki V Jumbo. Dobra, otwierajmy to. Ja już sobie naderwałem się, wycwaniłem to. Dobrze. Ojejku, jak to się otwierało. Dobra, karta Jumbo. Muszę sobie zrobić jakieś stojaki na te karty Jumbo, bo nie mam ich jak stawiać. Eee, I teraz tak, mamy tutaj cztery boosterki. To podejrzewam, że w drugim będzie taka sama ilość. To spróbujmy sobie jeszcze te promo karty jakoś dostać się do nich. Bo to już zwykłe naciśnięcie nie pomaga. Mamy to. Oj, za blisko sobie postawiłem te. Dobra, karta Jumbo niech się położy tutaj ładnie. No nie wiem, ten Regieleki to raczej niech sobie tutaj spoczywa na dole. Eee, I drugi boksen. I tutaj mamy pełnej, pełnej okazałości Regieleki V. Mamy Regidrago, Regieleki. Wykawelkować sobie można toaletę, tą łazienkę. I Regieleki V. I Regidrago. Drago, Draco, Drago. I kolejne cztery boostery, czyli mamy osiem boosterów. W E T B mieliśmy dyszkę. Więc zobaczymy, co nam tu dropnie. Boję się trochę, ale w tym E T B nam takie fajne dropy poszły, że może tutaj też coś zgarniemy ciekawego. Kodzik. O, dobra, obrócę, obrócę. Już, już.
Lost Vacuum, Lyron, Franzincino, Tangela, Baltoy, Miau, Wailmer, Shinx i na rewersie mamy Zarudę, a na rarce mamy Liepard. Liepard, zwykły kotek. Kotek, kot, kotek robi pur, pur, pur. I cyk, kodzik. Pur, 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 Purlion. Znaczy Bistar. Ultra Ball. Salazili. Dusclops. Potion, mister Mime Galariański. Sunkern, Koffing, Oddish. I na rewersie mamy Girafarig, a na rarce mamy Zamazenta V. No tą kartę już mamy w naszym zestawie, ale nigdy nie za wiele, prawda? Też mamy Zamazentę i mamy Zaciana, bo chyba obydwa komplety kupowałem wtedy, jak się pojawił Sword and Shield. E, podstawowe talie do grania. No i akurat się trafiły te karty V w nich. Energia! Lunatone, Rescue Courier, Salaz Salazli, Pokeball, Corphish, Oddish, Seal, Kricketot, Carvinine na rewersie, a na rarce Pangoro niestety, ale pan nie jest holograficzny. Pan żeś nie jest holo! Coś pan tu robisz. Dobrze, next. Kodzik. Proszę bardzo, łykajcie. Łykajcie i grajcie. Lost Vacuum, Electrike, Ultra Ball, Switch, Exeggcute, Love Disc, Emolga, Yanma i na rewersie mamy kolejną Hupę, a na rarce mamy kolejnego Pangoro? Serio? Pan, pan żeś tu nie stał. Kolejny. Dwa Pangoro, nieźle. O, biednie, biednie to dropi, biedny ten drop jest, naprawdę biedny. A chciałem sobie telefon zmienić na nowy, a nie chciałem wykupować wszystkich kart ze sklepu. Zobaczymy, jak to będzie. Lunatone, Solrock, Krokorok, Luvdisc, Chatot, Yanma, Pawniard, Kricketot, Salazzle na rewersie, a pod spodem mamy Yanmegę. No, <clears throat> No cóż, mamy jeszcze trzy boosterki. Akurat tyle, ile nam zostało podstawek na karty. A, już obracam, obracam, nie krzyczcie na mnie. Digging Duel. Shaymin. Crushing Hammer. Pawniard. Bidoof. Potion. Galariański mister Mime. Sunkern. A na rewersie mamy Gravlera. No powiem wam szczerze, że Gravlera jeszcze nie miałem. Coś mi się tam świeci pod spodem. To mi się bardzo podoba to, co mi się świeci. Uuu. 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 Zacian V-Star. Ech, myślałem, że, myślałem, że to jest inna karta. No dobra, niech będzie. Zacian, Zamazenta. A i ten Gravlerik w sumie ładny. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy z kartami, a karty jadą z nami. I kolejne. Energia, Ultra Ball, Friends in Hisui, Lost Vacuum, Switch, Snorunt, Larvesta. A dobra, zmieńmy ten, zmieńmy ton głosu. Tangela, Baltoy, Energy Search. I na rarce mamy <laughs> śpiącego Snorlaxa. Cóż by innego mogło być? Albo Pangoro, albo Snorlax, nie? Dobra, nie zmieniam tego głosu, bo nic nie dropi. Chociaż nie, no tamten V-Star Zacian dropnął, ale... Naprawdę muszę się wziąć za siebie, muszę zamówić sobie te japońskie V-Star Universe, cały booster box. I zobaczymy dopiero, jak to będzie. Carnivine, Lost Vacuum, Lairon, Sunkern, <laughs> Bidoof, Koffing, Salandit, Purrloin i na rewersie mamy Arona. Ha, a na rarce mamy kartę B D z autografem. No cóż mogę powiedzieć? Cóż mogę powiedzieć? Drop jest hm, taki sobie. No ale lepszy taki niż żaden, prawda? Bo ostatnio żeśmy robili troszeczkę openingów, jakieś tam day boosterki i rzeczywiście nic tam nie dropiło, więc to jest akurat spoko. No ale to jest dopiero początek e, tego dodatku. Zobaczymy, co nas czeka pod jego koniec. Dobra, to wszystko z mojej strony. To, co dropło, widzicie, nie ma za bardzo czemu się przyglądać.
Jeden Wistarik tylko. Wistarek. Żadnej holo energii nie dropło tym razem. Ale i tak jestem zadowolony. No bo mamy Regidrago i Regieleki. Dzięki bardzo za, za oglądanie. Zapraszam Was bardzo serdecznie na domplansz kropka p l, dzięki któremu dzisiaj ten odcinek mógł powstać. Bo jeśli bym gdziekolwiek indziej kupił, no to pewnie musiałbym czekać. Eee, zapraszam na stronę internetową domplansz kropka p l lub jeśli ktoś będzie przejazdem, no to na ulicę Małobądzką sto cztery w Będzinie. Dzięki bardzo za oglądanie. Dawajcie łapki w górę, zostawiajcie subskrypcję, bo to mnie nakręca do kręcenia kolejnych filmów. Dzięki bardzo, na razie. Hej!